Bardzo będzie nam miło tutaj usłyszeć, zobaczyć panią doktor Emilię Lichtenberg-Kokoszkę, absolwentka Uniwersytetu Wrocławskiego, doktor nauk humanistycznych, dyplomowana położna. Pracuje w Katedrze Pedagogiki Specjalnej. Pani doktor Emilia prowadzi badania naukowe na pograniczu pedagogiki, psychologii i medycyny. Specjalizuje się w interdyscyplinarnym podejściu do prenatalnego i perinatalnego okresu życia człowieka. Autorka wielu publikacji i organizatorka wielu sympozjów. Pani doktor Emilia wygłosi nam referat pod tytułem Ojcostwo i macierzyństwo od poczęcia, promocja rodzicielstwa i wychowania prenatalnego w pozytywnym przekazie pro-life. Prosimy bardzo.
Witam wszystkich serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło, że obdarzono mnie takim zaufaniem, żebym mogła przyjechać tutaj na taką ważną konferencję. Ja postaram się poopowiadać trochę takich ciekawostek, szczegółów dotyczących funkcjonowania człowieka od poczęcia. Pokażę to z perspektywy... Za cicho? Pokażę to z perspektywy mamy, taty i poczętego dziecka, więc mam nadzieję, że będzie takich trochę ciekawych informacji. Zaczniemy od samego macierzyństwa. Ja bardzo często mówię, że to jest droga z wybojami, bo nam się wszystkim wydaje, że jak kobieta poczyna dziecko, to ona natychmiast zaczyna je kochać z automatu. Tymczasem kobieta też musi wzrastać w swoim macierzyństwie, też musi mieć trochę czasu na zaakceptowanie faktu poczęcia dziecka, o czym za chwilę Państwu też powiem. Nie jest to łatwe również w kontekście tego, co się do tej pory działo. Proszę zobaczyć, jeszcze tak niedawno o ciąży mówili, że to jest inwazja tkanek jaja płodowego, czyli jak obcy atakuje, to kobieta jako właścicielka brzucha ma prawo bronić się przed tą inwazją, przed atakiem. Stąd też do dnia dzisiejszego wiele kobiet, które zwłaszcza są proaborcyjne, chodzą na marsze, mówią, że one są właścicielkami brzucha i mają prawo dokonać aborcji, mają prawo zabić tego intruza, który tutaj chce zniszczyć im życie. Proszę zauważyć, że zmiany, które zachodzą na początku ciąży, czyli to, co wywołuje nudności, wymioty, nadwrażliwość na smaki, zapachy i tym podobne rzeczy, do tej pory też było interpretowano jako dolegliwości ciążowe, więc w tym kontekście to dziecko było wrogiem, było osobą no niefajną, nieakceptowalną, niechcianą. Taką ideologię przede wszystkim tutaj propagowano w czasach komunistycznych i niestety do dzisiaj to pokutuje. Bardzo często mówiono też na tym etapie, że poczęte dziecko to jest jajo płodowe i ja zawsze żartobliwie mówiłam, to powiedzcie mi, kiedy to jajko zmienia się w człowieka, tak? Bo jajem płodowym jesteśmy do 9 miesiąca, więc rozumiem, że w okresie okołoporodowym nagle magiczna różdżka i to jajo zmienia się w człowieka, więc to też było właśnie takie Używanie wyrazów, żeby ukryć pewne fakty, bo łatwiej było powiedzieć, że w czasie aborcji usunięto jajo płodowe, a nie, że zabito dziecko, tak? Więc tej ideologii niestety do dzisiaj pozostało dużo. Tutaj z tego, co pamiętam, pan profesor Fiałkowski mówił na przykład o tym, że właśnie te zmiany zachodzące na początku ciąży to jest przystosowanie ciążowe. I on bardzo pięknie też mówił, że to przystosowanie ciążowe ma takie zadanie poinformować rodziców, że jestem, że się rozwijam. A jeżeli informuję rodziców o tym, że jestem, to zachęcam rodziców do zmiany tego środowiska, zmiany funkcjonowania swojego stylu życia po to, żeby ten pierwszy dom poczętego dziecka był jakościowo jak najlepszym domem. Więc prawda jest taka, że faktycznie zmieniamy się z medycznego punktu widzenia, ale zmieniamy się też z tego psychospołecznego czy psychopedagogicznego punktu widzenia i te dwa elementy muszą być kompatybilne. Jak są kompatybilne, to ten okres prenatalny może być takim momentem ciepłym, pozytywnym. Ja też bardzo często podkreślam, że małżonkowie, mama, tata są rodzicami od chwili poczęcia dziecka, nawet od chwili planowania poczęcia dziecka, nie od momentu urodzenia, bo to nie jest tak, że my zmieniamy siebie dopiero w momencie, kiedy to dziecko się urodzi. My już, poczynając dziecko, zmieniamy i styl życia, i hierarchię wartości, i przemeblowujemy mieszkania, czyli my już tu i teraz stajemy się tymi rodzicami, a nie jesteśmy potencjalnymi czy przyszłymi rodzicami. My już jesteśmy nimi tu i teraz. Oczywiście, jeżeli chodzi o dojrzewanie do macierzyństwa, jest wiele elementów, które na to dojrzewanie do macierzyństwa będą wpływać. Między innymi chodzi tutaj o planowanie poczęcia. Oczywiście łatwiej jest zaakceptować dziecko wtedy, kiedy ono jest chciane i planowane, tylko pamiętajmy, że w dzisiejszych czasach, w dobie, jak ja to mówię, wyścigu szczurów, gdzie my chcemy najpierw mieć dobrobyt, kobieta dojrzewa do momentu poczęcia dziecka zazwyczaj w tym momencie, kiedy jej płodność już jest minimalna, czyli około 35-40 roku życia, a wtedy niestety no, zostaje jej co? In vitro, tak? Bo fizjologicznie, biologicznie poczęcie dziecka jest praktycznie niemożliwe. W związku z tym to planowanie poczęcia, gdybyśmy na nie czekali, moglibyśmy się po prostu nie doczekać, tak? Z drugiej strony czasami też mówimy, że połowa z nas poczyna się jako nieplanowane dzieci, w związku z tym myślę, że dojrzałością czy objawem dojrzałości jest tutaj umiejętność, że tak powiem, wyrażenia zgody na plany Pana Boga, tak? To, co Maryja zrobiła, Panie Jezu, masz przyjść, to chodź. W związku z tym myślę, że tutaj możemy się tego uczyć i bardzo często też w momencie, kiedy dzisiaj poczyna się dziecko, właśnie takie nieplanowane, to wszyscy mówią, że wali im się świat. Mówię, to popatrz na Matkę Bożą, tak? Męża, że tak powiem, jeszcze nie znała, poczęła dziecko, groziło jej ukamienowanie, a ona mówi, biorę jak Pan Bóg daje, tak? Więc nie mówcie, że dzisiaj jest ciężko, bo kiedyś bywało chyba trochę bardziej ciężko. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna dla kobiet, to stały związek z partnerem. Kobieta czuje się bezpiecznie w małżeństwie. Mężczyznom na tym nie zależy, natomiast dla kobiety to małżeństwo jest rzeczą istotną.
I znowu czasami jak prowadzę wykłady dla młodych ludzi, to tutaj im sugeruję, co trzeba zrobić, żeby ten mężczyzna zechciał stanąć na ślubnym kobiercu, bo to wcale nie jest taka prosta sprawa, trzeba go odpowiednio zmotywować i wcale tą motywacją nie jest pójście do łóżka, wręcz odwrotnie. Jak gdyby zaproponowanie czy pokazanie, że to łóżko owszem będzie później, powoduje większą chęć tego, żeby ten mężczyzna wszedł w relację. Jeżeli damy mężczyźnie przed ślubem wszystko, to on już nie ma żadnej motywacji po to, żeby w to małżeństwo wejść. Tutaj chcę również zwrócić uwagę na zmiany hormonalne, które dzieją się w organizmie kobiety, zwłaszcza na początku ciąży. One są bardzo trudne, powodują taką labilność emocjonalną. Z jednej strony kobieta pragnie, chce, akceptuje tego dziecka, z drugiej strony może pojawić się takie zastanowienie się, czy jest to właściwy moment na poczęcie tego dziecka, czy na pewno chcę i pragnę, więc ta labilność się tutaj pojawia. Tu chciałam też zwrócić uwagę na to, że to dojrzewanie do macierzyństwa można podzielić na takie trzy okresy. One zazwyczaj mają zbliżony czas trwania, tak jak trymestry, czyli są po 3 miesiące. Natomiast nie u każdej kobiety one trwają 3 miesiące. U jednych każdy etap może trwać dłużej lub krócej, więc ten pierwszy etap właśnie tego kryzysu psychicznego jest to czas takiego wchodzenia w rolę macierzyńską i czasami ktoś się zastanawiał, dlaczego ta ciąża trwa aż 9 miesięcy. Więc myślę, że to jest ten czas potrzebny na zaakceptowanie tych zmian, na umiejętne znalezienie się właśnie w tej roli macierzyńskiej, więc myślę, że to jest czas idealnie wymierzony właśnie na to nasze dojrzewanie psychiczne również do tych zmian, które nas tutaj czekają. Druga faza, drugi trymestr ciąży, bardzo często określany mianem takiej fazy miodowej, czy porównywane z miesiącem miodowym. Jeżeli to dziecko było chciane, planowane, jest w małżeństwie, to w momencie, kiedy powiększa się brzuszek i mama i tata chodzą dumni, tak? Jesteśmy blisko Pana Boga, zostaliśmy twórcami nowego życia. W związku z tym tutaj te pozytywne nastawienie do tego okresu prenatalnego, do tego poczętego dziecka powoduje tak zwane ładowanie akumulatorów. W związku z tym jest to bardzo ważna faza okresu ciąży. Dlaczego ona jest taka ważna? Bo zobaczcie, potem jak się rodzą dzieci, przychodzą bezsenne noce, przychodzi duży trud i wysiłek. Jeżeli myśmy nie naładowali tych akumulatorów właśnie w tej środkowej fazie ciąży, to potem brakuje nam sił, energii, brakuje nam tej motywacji, tak, tego pragnienia zaopiekowania się tym dzieckiem. I tutaj to ładowanie akumulatorów nie następuje wtedy, kiedy to dziecko było niechciane, nieplanowane, pozamałżeńskie, bo zazwyczaj ten brzuszek jest ukrywany. My nie chcemy światu pokazać, że do poczęcia dziecka doszło. W związku z tym przede wszystkim mężczyzna nie może być dumny z tego, że został ojcem i okradziony z tego elementu tej dumy w momencie, kiedy rodzi się dziecko, bardzo często wycofuje się z relacji ojcowskich, bardzo często wycofuje się z opieki, pielęgnacji nad tym małym dzieckiem, więc jest to element, który jest taki bardzo ważny. Z psychologicznego punktu widzenia mówi się także, że najbardziej szczęśliwi jesteśmy tuż przed urodzeniem pierwszego dziecka, więc w okresie ciąży przed urodzeniem pierwszego dziecka.
I nigdy nie będziemy już bardziej szczęśliwi, obojętnie czy poczynamy kolejne dziecko, czy na przykład to było pierwsze nieplanowane, kolejne jest planowane, bo zawsze to szczęście związane jest właśnie z tą radością związaną z planowanym poczęciem pierwszego dziecka. Jeżeli było nieplanowane, to nawet jeżeli kolejne dziecko już jest planowane, to mam wyrzuty sumienia, że to pierwsze nie było tak bardzo kochane jak to kolejne. W związku z tym zawsze nas to zmniejsza to poczucie szczęścia. Trzecia faza, trzeci trymestr ciąży jest to taki okres koncentracji na poczętym dziecku, na porodzie. Pojawiają się trochę obaw związanych z porodem, ale u kobiety jest to też tak zwany okres czy syndrom zakładania gniazda. Faktycznie robimy wyprawkę, szykujemy pomieszczenie, wszystko tutaj ma być przygotowane na przyjęcie tego dziecka. Ja tutaj chciałam też zwrócić uwagę na coś takiego, a mianowicie panuje taki pogląd, że poród, tak, czy narodziny są to wydarzenia na granicy życia i śmierci. I ja bardzo często zadaję pytanie, a dlaczego? Bo poród fizjologiczny jest fizjologiczny, jest niezbędny do tego, żeby mama rozkochała się w swoim dziecku dzięki działaniu oksytocyny, ale również to jest tak, że dziecku ten poród jest niezbędny, żeby go pobudzić, tak, zastymulować jego mózg do życia po urodzeniu. W związku z tym nie rozumiem, dlaczego jest to na granicy życia i śmierci. I myślę, że większość z Państwa nie zdaje sobie sprawy, że był taki człowiek, który się nazywał Stanisław Grof i on stworzył matryce okołoporodowe swoich pacjentów, zresztą z traumą prenatalną, takich, którzy sobie psychicznie czy psychospołecznie nie radzili, poddawał działaniu dużych dawek LSD, tak, czyli narkotyków, i pod wpływem tych narkotyków stworzył te matryce okołoporodowe. I to on jest twórcą teorii, że poród to jest na granicy życia i śmierci, więc powtarzamy słowa, które zostały stworzone pod wpływem narkotyków i nawet nie wiemy, skąd to się tak naprawdę wzięło. Bardzo często też złą rolę robi personel medyczny, który straszy, że w czasie porodu może zadziać się coś. Jak się to coś zadzieje, to może umrzeć dziecko, może umrzeć kobieta. Więc bardzo wiele kobiet, bojąc się tego cosia, po prostu życzy sobie cięcia cesarskiego na życzenie, czy tam właśnie tego cięcia cesarskiego z powodu tokofobii. Niestety to jest jedno z gorszych możliwych sposobów przyjścia na świat, z takich sposobów, które będą wpływać na dalsze pourodzeniowe funkcjonowanie człowieka, zwłaszcza cięcie cesarskie, planowane cięcie cesarskie ma ogromny wpływ na późniejsze pourodzeniowe funkcjonowanie chłopców. Dziewczynki są tutaj trochę bardziej na to nieprawidłowy poród odporne. Kolejne, to co jest bardzo ważne, to możemy powiedzieć, że kobieta musi przejść poszczególne fazy tego dojrzewania do macierzyństwa i niestety, jeżeli zatrzyma się na pierwszej fazie, a bardzo często tak się zdarza, że jeżeli tej ciąży poczętego dziecka nie chce, nie akceptuje, to pozostając przy tej pierwszej fazie nie akceptuje, nie tworzy więzi z poczętym dzieckiem. Brak prawidłowo ukształtowanej więzi z poczętym dzieckiem w okresie prenatalnym powoduje to, że ten człowiek po urodzeniu będzie miał przez całe życie problemy z kształtowaniem więzi z innymi ludźmi. W związku z tym zawsze już będzie mu trudniej funkcjonować w społeczeństwie.
Jeżeli chodzi o ojcostwo, to tutaj możemy powiedzieć, że akceptacja poczętego dziecka zależy od tak zwanej gotowości na ojcostwo i proszę zwrócić uwagę tutaj na te rzeczy, które będą na tą gotowość wpływać. Między innymi będzie tutaj wpływać nam doświadczenie wyniesione z domu rodzinnego. W dzisiejszych czasach proszę zobaczyć, ilu chłopców, ilu mężczyzn staje się mężczyznami w domach bez ojców. W związku z tym w momencie, kiedy sami stają się ojcami, po prostu nie są w stanie stworzyć właściwego modelu swojego ojcostwa, zwłaszcza że w dzisiejszych czasach jak nie mamy jakiegoś modelu, to na podstawie czego go tworzymy? Na podstawie telewizji. A telewizja niestety dobrego modelu nam tutaj nie przekazuje. Kolejna ważna rzecz to jest zabezpieczenie finansowe. Mężczyzna, który staje się ojcem, jeszcze bardziej chce stworzyć bezpieczeństwo finansowe swojej rodziny. W związku z tym bardzo często zaczyna pracować na 2 albo nawet 3 etaty, tak? Więc z jednej strony żona się może cieszyć, że jest to zabezpieczenie finansowe, ale z drugiej strony wiele kobiet mówi, że czują się osamotnione w tej ciąży, bo mężczyzna jest ciągle w pracy, tak? Bo nie jest obok, bo nie można do niego się przytulić, nie można z nim porozmawiać. Tutaj chciałam zwrócić uwagę na to, że są tak zwane lata krytyczne w tworzeniu ojcostwa. Tymi latami krytycznymi jest 6. rok życia, wtedy kiedy chłopiec tworzy sobie wzór mężczyzny. Nie wiem, czy Państwo kojarzą, w przedszkolu dzieci się chwalą. Nie, mój tata jest policjantem, a moja mama jest doktorem, nie? Więc to są te przechwałki. Tu się tworzy ten schemat ojcostwa, macierzyństwa. Natomiast w 9. roku życia dziecko tworzy sobie własną samoocenę, ale w porównaniu z tatą, w porównaniu z mamą. Więc jeżeli tutaj w 9. roku życia chłopiec nie ma ojca, to nie ma do kogo się porównać. Nie może powiedzieć, że chce być lepszy w tym, albo chyba nigdy nie będę taki dobry jak tata w czymś innym. Nie? Więc tutaj te dwa momenty to są te momenty krytyczne. Oczywiście sprecyzowana rola ojca wynika też z naszej przeszłości. Proszę zobaczyć, jeżeli chłopiec nie miał ojca, no to tego modelu sobie nie potrafi stworzyć, ale z drugiej strony, jeżeli chłopiec miał wspaniałego tatę, to on chce go dokładnie naśladować i czasami popada w depresję i mówi, że ja niestety nie będę taki dobry jak mój tata, nie? Więc to na dwoje babka wróżyła, że tak powiem, że jeżeli ten ojciec jest taki bardzo idealny, to też może tutaj pojawić się problem. Również kobieta wchodzi w relację ze swoją przeszłością, z tym, czy miała tatę, czy nie miała taty. Jak nie miała taty, to ona nie wie, czego od męża oczekiwać. Jak miała złego, niefajnego tatę, to ona będzie bardzo zalękniona i każde nawet minimalne, nieprawidłowe zachowanie przez mężczyznę będzie tutaj interpretowane jako zachowanie gdzieś tam nieprawidłowe. Natomiast jeżeli miała wspaniałego tatę, to będzie żądała od męża, że on będzie dokładnym naśladowcą jej taty. I to też się tutaj może nam nie udać. Jeżeli chodzi o tworzenie więzi taty z poczętym dzieckiem, to oczywiście dzieje się to za pośrednictwem mamy. Jeżeli kobieta zachęca mężczyznę do rozmawiania z poczętym dzieckiem, do głaskania brzuszka, no to ten mężczyzna będzie aktywniej wchodził w tą rolę, natomiast są kobiety, które się blokują, mówią, że ciąża to sprawa kobiety, więc tego mężczyznę odsuwają. Tutaj chcę Państwu tylko zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Mężczyźni są wzrokowcami, więc jeżeli ja na przykład rozmawiam z tatusiami poczętych dzieci, mówię, że trzeba rozmawiać z maluchem, to oni mówią, ale tak głupio z brzuchem rozmawiać. Więc ja zachęcam, żeby takiego mężczyznę zabrać na najbliższe USG, Pokazać mu te plamki czarno-białe na monitorze, jak on zobaczy te plamki, lekarz mu wytłumaczy, że to jego dziecko, to on ostatecznie z tymi plamami będzie rozmawiał, tak? Ewentualnie wygooglać mu w internecie zdjęcie poczętego dziecka i on też wtedy wie, z kim ma do czynienia, z kim może porozmawiać. Jeżeli chodzi o w ogóle wyobrażenia poczętego dziecka, to kobieta zazwyczaj wyobraża sobie takiego malucha, którego można przytulić, natomiast mężczyzna zazwyczaj wyobraża sobie już siedmiolatka, z którym gra w piłkę, nie? Więc te wyobrażenia nasze też są zupełnie różne. I teraz jeżeli chodzi o dojrzewanie do ojcostwa, tutaj też możemy wymienić fazy. Pierwsza faza to jest od chwili, kiedy kobieta podejrzewa, że jest w ciąży, do momentu, kiedy, jak ja to mówię, dostaje karteczkę z pieczątką, zostałaś mamą, tak? Czyli ma potwierdzenie, że doszło do poczęcia dziecka. Zazwyczaj w tym momencie, jeżeli kobieta przychodzi do mężczyzny i mówi, wydaje mi się, że jestem w ciąży, to mężczyzna mówi, pierdoły opowiadasz, w zeszłym miesiącu też ci się tak wydawało. W związku z tym mężczyzna jak gdyby interesuje się dopiero konkretami. Tu nie ma konkretów, więc on się nie będzie, że tak powiem, w ten etap angażował. Wielu mężczyzn też oczekuje, że ta diagnoza będzie niepomyślna i kobiety czują się odrzucone, porzucone, niekochane, nieakceptowane. W związku z tym na to trzeba zwrócić uwagę. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do tego nieplanowanego poczęcia dziecka, to niektórzy mężczyźni niedojrzali emocjonalnie, bo to trzeba podkreślić, potrafią wręcz powiedzieć, to nie moje dziecko, tak? I kobieta wtedy czuje się już w ogóle bardzo poniżona i bardzo mocno zagubiona. Pan profesor Fijałkowski mówił wprost, że egzaminem na dojrzałość mężczyzny jest to, jak on reaguje na informację o nieplanowanym poczęciu dziecka, tak? Tutaj możemy mówić o jego dojrzałości. Druga faza to jest od chwili, kiedy mamy potwierdzenie, że doszło do poczęcia dziecka, do około 11 tygodnia. Bardzo często to jest tak, że kobieta ma taki trochę autyzm, leży na łóżku, patrzy w sufit, myśli o tym, co będzie w przyszłości. Bardzo często ma nudności, wymioty z powodów hormonalnych, jest bardzo senna. W związku z tym mężczyzna mówi, no ale co ja mam z tą babą zrobić? Ona przecież tylko śpi i wymiotuje. No przecież ja jestem do niczego niepotrzebny. W związku z tym, żeby pomóc mężczyźnie już na tym etapie wejść w rolę ojcowską, to ja zawsze mówię, że Pan Bóg był łaskawy i zesłał na nas coś, co się nazywa zachcianki ciążowe. Nie po to, żeby nad nami się znęcać, tylko dzięki temu ja mogę w środku nocy mojego męża wyrzucić do żabki, żeby mi kupił tam snickersa, ogórka kiszonego lub inne rzeczy i on wtedy czuje się potrzebny, tak? Faktycznie ta moja żona jest w ciąży, dziwnie się zachowuje, więc ja zostałem ojcem. Trzecia faza jest od 12 do 25 tygodnia ciąży. To jest to, co Państwu wcześniej mówiłam, że to jest ten moment tak zwanego fazy miodowej, czy miesiąca miodowego, czy fazy miodowej, więc tutaj nie będę o tym mówiła, o dialogu za chwilę powiem. Jeżeli chodzi o czwartą fazę, możemy powiedzieć, że to jest czas przygotowania do porodu. Mężczyźni potrafią myśleć o jednej rzeczy równocześnie. Kobiety piorą, sprzątają, robią mnóstwo innych rzeczy. Mężczyzna jak robi, to robi jedną rzecz.
W związku z tym w momencie, kiedy on myśli o tym, co będzie, czy ten poród będzie przebiegał prawidłowo, czy urodzi się zdrowe dziecko, czy z dzieckiem będzie wszystko w porządku, czy on podoła roli ojcowskiej, to bardzo często zdarzają się wypadki wszelijakie, wypadki drogowe, wypadki przy pracy, no bo on skupiony na myśleniu nie jest w stanie myśleć wtedy o tym, co jest jego obowiązkiem zawodowym. I teraz jeżeli chodzi o towarzyszenie dziecku od chwili poczęcia, to możemy powiedzieć, że ta relacja rodziców z poczętych dzieckiem ma takie dwie fazy. Pierwsza to jest monolog. Właśnie to, kiedy dziecko poprzez zmiany w organizmie kobiety informuje: jestem, rozwijam się, dostrzeżcie mnie i my odpowiadając na te informacje płynące od dziecka zmieniamy właśnie swój styl życia. Potem następuje dialog. Dialog to jest nawiązywanie więzi z poczętym dzieckiem. Możemy z nim rozmawiać, głaskać je. Ulubioną zabawą mężczyzn jest granie w tak zwaną piłkę nożną. Wspaniałą czynnością jeszcze niedawno było to, że mężczyźni przygotowywali pokój czy łóżeczko, kiedyś strugali kołyskę, tak? Wykonywanie jakichkolwiek czynności z myślą o dziecku jest tutaj taką rzeczą bardzo pozytywną, wspierającą tworzenie ojcostwa, macierzyństwa, ale też wspierającą tworzenie więzi. I tutaj na przykład niektórzy mówią, że mężczyźni raczej są mało kreatywni, jeżeli chodzi o tworzenie przedmiotów z myślą o dziecku. Natomiast powiem Państwu, że jak prowadziłam swego czasu Akademię Rodzicielstwa i między innymi zadaniem było narysowanie tego poczętego dziecka, to oczywiście tatusiowie najpierw rysowali trzy kreski i na tym koniec. Natomiast w momencie, kiedy myśmy ich zachęcali, że zostawiamy tutaj te kredki, zostawiamy kartki, w wolnej chwili my będziemy robić wykład, wy możecie malować, co tam chcecie, to się okazywało, że po półtorej godzinie kończyliśmy wykład, oni mówili, że jeszcze nie skończyli obrazka. W związku z tym na początku blokowali się, nie chcieli robić jak gdyby takich czynności, czy właśnie swoich wyobrażeń przelewać na papier, ale jak już się rozkręcili, to okazywało się, że sprawiało im to naprawdę bardzo dużą przyjemność. Ja tutaj chcę Państwu też powiedzieć, że ta rola taty w rozwoju poczętego dziecka jest bardzo ważna. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że mózg poczętego dziecka, zwłaszcza jego elementy odpowiedzialne za kształtowanie mowy, są bardzo wrażliwe na głos taty. To tata ma rozmawiać z poczętym dzieckiem. Dzięki temu, że będzie rozmawiał z poczętym dzieckiem, stymuluje zakończenia nerwowe w mózgu odpowiedzialne za mowę. Tak? To potem już logopeda jest nam niepotrzebny. Dziecko ma predyspozycję właśnie do tych głosów męskich, a najbardziej poczęte dzieci lubią i najbardziej stymulują ich rozwój. Tutaj ukłon w stronę państwa to chorały gregoriańskie. I gdziekolwiek mam wykłady, to bardzo wielu kapłanów mówi, a myśmy się z tego wycofali. No więc ze względu na dobrostan poczętych dzieci bardzo proszę wrócić do chorałów gregoriańskich, zwłaszcza śpiewanych przez mężczyzn. Śpiewane przez kobiety to nie to, co trzeba. W związku z tym zachęcam, żeby do tego wrócić. Minutka, dobrze, ja kończę. Dzięki temu, że mamy komunikację z poczętym dzieckiem, to dziecko czuje się chciane, kochane, ta więź kształtuje się pozytywnie, rodzice są pewni swoich kompetencji, dziecko nie jest obce, tak? Prowadząc dialog już wiem, jak dziecko reaguje na mój głos, jak reaguje na mój dotyk, więc jest to taki okres dobry, pozytywny.
W dzisiejszych czasach, szczerze powiedziawszy, szkoła rodzenia to już jest za mało, tak? My powinniśmy prowadzić w cudzysłowie tą akademię rodzicielstwa, żeby rodzice byli świadomi, aktywni, chcieli coś zrobić. Samo przygotowanie do porodu to już naprawdę dzisiaj zdecydowanie za mało. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zdążyłam, że tak powiem, w reżimie czasowym. Dziękuję bardzo.